Cieszę się bardzo, że spotykamy się tutaj na naszym Press Dayu, czyli spotkaniu z osobowościami ze świata mody i nie tylko, również z miłośnikami zrównoważonej mody. Rozwinęliśmy się jako cywilizacja, że sami dla siebie jesteśmy toksyczni.
Moja córka też mnie tego uczy, że po prostu tylko second handy mają sens. I taka jest młodzież teraz, taka świadoma.
A ta kurtka jakby coś, to też jest, słuchajcie, z, z odpadów moich, takich, ja wszystko zbieram.
To, co jest ważne, chcemy, żeby ta nasza filozofia była spójna. Tutaj jest między innymi torba stworzona z od, odpadów.
Ja jestem pełna podziwu i też pełna nadziei, że ten upcycling będzie się coraz bardziej rozwijał.
Bo oznacza to, że robimy coś realnie z tym problemem.
Ważne, że się jednoczymy wokół pomysłu, idei, także fajnie, miło to widzieć.
Reżyser i choreograf, jakim jest Waldek Szymkowiak, dzieli się też formacjami, szczególnie z wybiegów.
Pięć wyjść po kolei, potem mamy wyjście grupowe albo jakieś pokazanie tego w jednym elemencie.
Chcemy właśnie też ocenić tą precyzję wykonania projektów, wyłapać jak najwięcej takich też upcyclingowych elementów.
Wspaniali ludzie, bardzo dużo zaangażowanie, bardzo duże chęci, żeby w takim projekcie wziąć udział.
dwanaście lat pracowaliśmy bardzo zaawansowanych różnych badań, ale dopracowaliśmy produkt do etapu takiego finalnego.
Rynek dojrzewał do tego, żeby być ekologiczny, a w Vive Textile Recycling już wówczas myślano, co może wydarzyć się z tkaninami, jakiego rodzaju zagrożeniem mogą stać się ubrania i ich masowa nadprodukcja i co z tym robić.
Oczywiście to zastępuje beton, zastępuje stal, zastępuje tworzywo, drewno.
To są sprasowane tekstylia i odpadki typu foliówki i tego typu rzeczy.
Taki surowiec, z którego możemy po wielu latach jeszcze raz z tego wykonać coś nowego.
Produkt jest opatentowany i jest jedyny na świecie. To chcemy scenografię, żeby te elementy były w scenografii.
To jest świetne. Tak. No powiem Ci, że świetne to jest, no.
To, co jest takim trochę D N A fundacji, to my chcemy budować synergię partnerstw.
Ale właśnie biznes, naukowców, także tutaj chcemy to zrobić tak kompleksowo.
Polska firma, opatentowane, super meble, wytrzymałe, no coś pięknego.
Wyzwań jest dużo. Jesteśmy teraz na etapie łączenia różnorodnych potrzeb, ekspertów, partnerów.
Chcemy stworzyć coś świeżego, nowego i to jest, myślę, ta główna idea, która nam w tej chwili przyświeca.